Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś na porównanie mobilnych głośników od JBL. Mowa o modelu Go 1, czyli jest to ta pierwsza generacja, oraz nowym modelu Go 3. Serdecznie zapraszam do porównania. W kwestiach wizualnych, jak widzicie, te dwa głośniki dosyć mocno różnią się od siebie, jeśli chodzi o taką ogólną prezencję. JBL Go pierwszej generacji jest głośnikiem takim bardziej kanciastym, każdy róg tutaj jest ostry, dookoła mamy taką jakby gumę. Z tyłu możemy znaleźć plastik, na froncie jest ta taka siateczka, tutaj mamy pod nią przetwornik, na górze mamy szereg wszystkich przycisków do obsługi głośnika. Możemy znaleźć tutaj przycisk Power, Bluetooth, regulacja głośności oraz odbieranie połączeń. Tutaj na ściance mamy port micro USB 2.0, również możemy znaleźć jack 3,5 mm oraz mikrofon, a z tej strony możemy jedynie znaleźć miejsce na smyczkę. Tutaj w Go 3 sytuacja prezentuje się troszeczkę inaczej. Ten głośnik jest już taki trochę bardziej zaokrąglony. Generalnie sama tutaj faktura przypomina głośniki z serii Charge, Flip czy Xtreme. Na górze mamy trzy przyciski do regulacji głośności oraz właśnie tutaj play, pauza. Na boku możemy znaleźć odkryty port USB-C. Wspominam o tym, ponieważ głośnik ma normę IP67, jest wodoodporny w przeciwieństwie do JBL Go pierwszej generacji, który nie ma żadnego certyfikatu. Obok mamy taki sznureczek, taką smyczkę. Ona nam zastępuje właśnie ten uchwyt, który mieliśmy w jedynce. Po tej stronie możemy znaleźć włącznik oraz parowanie Bluetooth, diodę sygnalizującą pracę głośnika oraz Go 3 logo. W przypadku pierwszego głośnika mamy tutaj taką diodę pod tą krateczką. Na dole możemy znaleźć takie antypoślizgowe nóżki, aby głośnik nam się nie przesuwał, a z tyłu możemy znaleźć jedynie jakiś taki plastik. Tutaj najprawdopodobniej znajduje się bateria. A przechodząc już do specyfikacji głośników, zaczynając od starszego Go pierwszej generacji, mamy tutaj jeden przetwornik 40 mm, ma on moc 3 W w RMS-ie, mamy tutaj wersję Bluetooth 4.1, dodatkowo bateria ma pojemność 600 mAh, może ładować się przez około 1,5 godziny, a sam głośnik może grać przez około 5 godzin. Pasmo przenoszenia mamy tutaj od 180 Hz do 20 kHz. Jeśli chodzi o wymiary, mamy tutaj 68,3 na 82,7 na 30,8 mm.
A waga samego głośnika jest to 130 gramów. No i tak się prezentuje specyfikacja pierwszego głośnika. Przechodząc do nowości, czyli JBL GO 3, mamy tutaj jeden przetwornik 1,5-calowy. Moc już jest większa, bo mamy tutaj 4,2 W w RMS-ie. Jest to zwiększona moc o 1,2 W. No, to czuć. Mamy dodatkowo tutaj zastosowaną membranę pasywną. Nie mieliśmy tego w pierwszej generacji, pojawiło się to dopiero od drugiej. W kwestii Bluetooth mamy tutaj 5.1. Dodatkowo jeszcze warto zaznaczyć pasmo przenoszenia, jest to od 110 Hz do 20 kHz, a waga samego głośnika jest to 209 gramów. Jeśli chodzi o wymiary, mamy 87,5 na 75 na 41,3 mm, a bateria ma pojemność 2,7 Wh. Jeśli chodzi o takie największe różnice pomiędzy tymi głośnikami, no to na pewno będzie jakość dźwięku. Tutaj JBL GO 3 naprawdę reprezentuje sobą dobry poziom jak na tak mały głośnik. Dużo tutaj daje ta membrana pasywna oraz zwiększona moc. W końcu czuć tutaj taki ten prawdziwy bas jak na tak mały głośnik. Również mamy tutaj potwierdzonym certyfikatem IP67 wodoodporność, to jest też ważna cecha. Go pierwszej generacji na papierze nie był wodoodporny, ale często było widać, że ten głośnik dał radę przeżyć wszelakiego rodzaju zachlapania. Co warto zaznaczyć, tutaj różnica na koszt Go pierwszej generacji. W pierwszej generacji mamy złącze mini jack 3,5 mm, żeby przewodowo podłączyć sobie źródło dźwięku, oraz mamy mikrofon do odbierania połączeń tutaj do rozmów. I to jest właśnie ta różnica, ponieważ Go trzeciej generacji, czyli no model nowszy, niestety nie posiada tutaj żadnej strony mikrofonu. Jak możecie zauważyć, mamy tylko ten port USB typu C. Również tego gniazda mini jack no nie mamy tutaj. Jeśli chodzi o czas działania na baterii, w obydwu głośnikach mamy ten czas do 5 godzin według producenta. No generalnie ja się mogę z tym zgodzić, a nawet gdy używamy no, troszkę ciszej tego głośnika, to myślę, że jesteśmy w stanie osiągnąć dłuższy właśnie wynik grania. Jeśli chodzi o ładowanie, w JBL Go pierwszej generacji producent deklaruje, że przez 1,5 godziny musimy go sobie ładować, a w przypadku Go trzeciej generacji deklaruje tutaj producent 2,5 godziny ładowania, no i to już nie jest jakiś taki satysfakcjonujący wynik, mogłoby być tutaj troszeczkę krócej. Jeśli chodzi o dodatkowe takie aspekty, no to warto zaznaczyć, że ten Go 3 ma już ten nowszy port USB typu C, to jest warte zaznaczenia, ponieważ no uważam, że jest to złącze bardziej przyszłościowe, po prostu też wygodniejsze i większość ładowarek, które obecnie mamy, jest w tym standardzie.
Teraz zaprezentuję Wam, jak każdy z głośników gra. Pamiętajcie, że występują tutaj wszelakiego rodzaju kompresje i konwersje, no i niestety ten dźwięk nie będzie w 100% odwzorowany na filmie, dlatego jeśli zastanawiacie się nad kupnem, to myślę, że warto przejść się do sklepu, choć teraz jest to troszeczkę mocno ograniczone, i po prostu sprawdzić, jak ten nowy głośnik gra. Nie mogliście zapewne usłyszeć, jak generalnie jeden i drugi głośnik gra, ale mogę Was zapewnić, że Go trzeciej generacji gra zdecydowanie lepiej od jedynki. Mamy tutaj czystszy dźwięk, jest on taki bardziej głębszy za sprawą tego basu oraz większej mocy. Również ta membrana pasywna tutaj pomaga. Sam głośnik jest jak najbardziej godny polecenia, mi on się spodobał. Oczywiście sam użytkuję Go pierwszej generacji, jest to mój prywatny głośnik i powiem Wam szczerze, że do takich podstawowych zastosowań jest on po prostu dobry, ale sam myślałbym już nad wymianą właśnie na tą trójkę, bo ona jest jak najbardziej fajnym właśnie tutaj upgrade'em z jedynki na trójkę. Naprawdę jest to fajny, fajny przeskok. Póki co jeszcze zostaję z jedynką, ale może wymienię na trójkę. Jeśli macie jakieś pytania, zachęcam do pisania komentarzy, zachęcam również do subskrypcji kanału, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i widzimy się wkrótce. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć!